Witajcie, bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością przychodzę do Was dzisiaj, w tej wyjątkowej przestrzeni, gdzie możemy dzielić się wiarą, nadzieją i dążeniem do uzdrowienia duchowego oraz fizycznego, którego tak bardzo pragniemy. Niech pokój Boży będzie z każdym z Was, a ten moment niech będzie pełen błogosławieństw i inspiracji. Dziś porozmawiamy o czymś głęboko poruszającym, co uważam za bardzo potrzebne w dzisiejszych czasach. Skupimy się na tym, jak możemy uzyskać uzdrowienie, którego potrzebujemy, dzięki wstawiennictwu młodego świętego, który dotknął serc wielu, świętego Karola Acutisa. Ten młodzieniec, który został powołany przez Boga w tak młodym wieku, wyróżniał się swoją głęboką wiarą, miłością do Eucharystii i umiejętnością wykorzystywania technologii do szerzenia przesłania Chrystusa. Jest niezwykłym przykładem tego, jak świętość może objawiać się w prostych codziennych czynach. Święty Karol uczy nas, że prawdziwe uzdrowienie wykracza poza to, co widać gołym okiem. Zachęca nas do refleksji nad naszymi wewnętrznymi ranami, nad lękami i smutkami, które często nosimy w sercu. To w tej przestrzeni wrażliwości znajdujemy prawdziwą siłę, siłę, która zbliża nas do Boga i pozwala nam otworzyć nasze serca na uzdrowienie, które On pragnie nam ofiarować. Podczas oglądania dzisiejszego wideo zapraszam każdego z Was do połączenia się z tą wiadomością. Pomyślcie o obszarach swojego życia, które potrzebują uzdrowienia. Może to być ból fizyczny, emocjonalny smutek lub konflikt w relacji. Pamiętajcie, że tak jak Karol, wszyscy jesteśmy wezwani do życia w pełni w Chrystusie. A poprzez wstawiennictwo świętych mamy otwartą drogę, aby prosić o pomoc i prowadzenie. W trakcie wideo odkryjemy historię świętego Karola Acutisa, jego cnoty oraz to, jak stał się przykładem wiary dla tak wielu. Porozmawiamy także o tym, jak możemy wzywać jego wstawiennictwa w naszych własnych życiach. Wierzymy, że wspólnie w modlitwie i refleksji możemy otworzyć drzwi naszych serc na działanie Ducha Świętego i pozwolić, aby uzdrowienie nas osiągnęło. Nie wahajcie się zostawić komentarza poniżej, dzieląc się swoimi doświadczeniami lub prośbami o modlitwę. Ta przestrzeń jest otwarta, abyśmy jako wspólnota wiary mogli wspierać się nawzajem w naszych wyzwaniach i osiągnięciach. Podzielcie się swoimi historiami uzdrowienia, świadectwami wiary lub nawet wątpliwościami. Jesteśmy tutaj, aby słuchać i uczyć się od siebie nawzajem. A dla tych, którzy oglądają nas po raz pierwszy, czujcie się swobodnie, aby zapisać się do naszego kanału. Tutaj zawsze staramy się dzielić wiadomościami miłości, nadziei i wiary, które mogą dotknąć waszego serca i pomóc w duchowej podróży. Zapisując się, dołączacie do żywej i gościnnej wspólnoty, która dąży do wzrostu w wierze i zrozumieniu miłości Boga w naszym życiu. Uzdrawienie, którego szukamy, nie ogranicza się tylko do tego, co dzieje się w naszym ciele, ale sięga również do naszej duszy i umysłu.
Dzięki naukom świętego Karola widzimy, że Eucharystia jest źródłem siły i odnowy. Poświęcił swoje życie na promowanie pobożności i adoracji Najświętszego Sakramentu, co uczy nas, jak ważne jest karmienie się duchowo, aby znaleźć prawdziwe uzdrowienie. W trakcie wideo będziemy się modlić, prosząc o wstawiennictwo świętego Karola Acutisa. Zachęcam wszystkich do wspólnej modlitwy, w duchu wiary i nadziei, wierząc, że Bóg może czynić cuda w naszych życiach. Otwórzmy nasze serca i pozwólmy, aby boskie światło weszło w nasze domy i dusze. Razem, zatem, wyruszmy w tę podróż odkrywania i uzdrowienia, inspirowani życiem i przykładem świętego Karola Acutisa. Niech nasza wiara wzrasta z każdym krokiem, a my opuścimy ten moment odnowieni i pełni łaski Bożej. Amen. Współczucie Jezusa, opisane w Mateusza 9, 35-38, jest kluczowym aspektem naszej wiary, które zaprasza nas do spojrzenia na potrzeby innych z otwartym sercem. W tej perykopie widzimy Jezusa, który przemierza miasta i wsie, uzdrawiając choroby i dolegliwości, odczuwając głębokie współczucie dla tłumów, które były zmartwione i osamotnione. Ten obraz Jezusa przypomina nam, że nie jest On tylko uzdrowicielem ciał, ale także odnowicielem dusz. Troszczy się o każdego z nas, a ta troska jest wezwaniem do działania, nie tylko dla tych, którzy byli z Nim 2000 lat temu, ale także dla nas dzisiaj. Misja uczniów, która wynika z tego kontekstu, jest zaproszeniem, aby każdy z nas stał się narzędziem uzdrowienia i nadziei. Życie świętego Karola Acutisa doskonale obrazuje to wezwanie. Nawet w młodym wieku poświęcał swój czas i talenty, aby przekazywać przesłanie miłości i miłosierdzia Boga światu. Święty Karol wykorzystywał dostępne mu narzędzia, takie jak technologia i internet, aby ewangelizować i dzielić się wiarą z innymi. Nie wahał się oddać siebie Bogu, co miało głęboki wpływ na życie wielu ludzi. Refleksjonując nad naszą własną misją, jesteśmy zaproszeni do zadania sobie pytania, jak działamy w duchu współczucia w naszych społecznościach? Czy jesteśmy gotowi zobowiązać się do bycia nosicielami uzdrowienia, nawet jeśli oznacza to wyjście poza naszą strefę komfortu? Współczucie nie jest tylko uczuciem, ale działaniem, które wymaga od nas świadomego wysiłku, aby zaspokoić potrzeby innych, tak jak czynił to Jezus. To zaangażowanie może przemienić świat wokół nas, a tak jak święty Karol, możemy być agentami zmiany, przynosząc nadzieję do żyć, które dotykamy. Modlitwa również odgrywa kluczową rolę w dążeniu do uzdrowienia, jak uczy nas Jakuba 5, 14-15. Modlitwa wiary jest potężnym narzędziem, które łączy nas z Bogiem i pozwala nam wstawiać się nie tylko za siebie, ale także za innych. Modląc się, otwieramy nasze serca na działanie Boże i pozwalamy, aby łaska Boża wchodziła w nasze życie i życie tych, których kochamy. Święty Karol Acutis jest inspirującym przykładem tego, jak modlitwa i pobożność mogą prowadzić do uzdrowienia duchowego. Poświęcił czas w swoim życiu na modlitwę i Eucharystię, uznając, że prawdziwe uzdrowienie pochodzi z bliskiej relacji z Bogiem.
Dzięki swojej wierze znalazł pokój i siłę, aby stawić czoła trudnościom życia. To poświęcenie modlitwie uczy nas, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach możemy znaleźć pocieszenie i uzdrowienie w Bogu. Dlatego jesteśmy wezwani do pielęgnowania życia modlitwy, szukając wstawiennictwa Bożego dla siebie i dla tych, którzy cierpią. On nie tylko uwierzył w Boga, ale także wprowadził swoją wiarę w działanie poprzez swoje uczynki, wykorzystując swoje umiejętności i pasję do ewangelizacji. Uzdrawianie, którego szukamy, zarówno fizyczne, jak i duchowe, można znaleźć, gdy działamy z wiarą i miłością. Angażując się w życie, które odzwierciedla nauki Chrystusa, możemy stać się narzędziami uzdrowienia w życiu innych. Nasza wiara nie jest jedynie prywatnym aspektem naszego życia, ale powinna manifestować się w konkretnych działaniach, które promują dobro i nadzieję. Patrząc na życie święta Carlo Acutisa, jesteśmy wezwani do życia w współczuciu, do oddania się modlitwie i działania z wiarą. Niech jego przykład nas inspiruje, abyśmy stali się nosicielami uzdrowienia, którego świat tak bardzo potrzebuje. To poprzez nasze oddanie Bogu i miłość do bliźnich będziemy mogli naprawdę otrzymać uzdrowienie, które potrzebujemy, a jednocześnie uzdrowić tych, którzy nas otaczają. Poszukiwanie uzdrowienia, zarówno fizycznego, jak i duchowego, to głębokie pragnienie, które wszyscy nosimy w sobie w pewnym momencie naszego życia. Fragment z listu Jakuba 5, 14-15 uczy nas o znaczeniu modlitwy w wierze i jak może ona być kanałem przywrócenia i ulgi. Apostoł Jakub zachęca nas, abyśmy wzywali starszych Kościoła, by namaszczali chorych olejem i modlili się za nimi, obiecując, że modlitwa w wierze ocali chorego, a Pan go podniesie. Ta praktyka jest świadectwem siły, jaką wiara może mieć w naszym życiu, szczególnie gdy jednoczymy się w modlitwie. Święta Carlo Acutis, młody człowiek, który żył w XX wieku, doskonale ilustruje tę więź między wiarą a uzdrowieniem. Od najmłodszych lat wykazywał głęboką pobożność wobec Boga oraz niezwykłą zdolność do wykorzystywania technologii do szerzenia Bożej miłości. Jego życie, choć krótkie, było pełne aktów współczucia i hojności, odzwierciedlających miłość, której nauczył nas Chrystus. Carlo nie tylko dążył do własnej świętości, ale także troszczył się o duchowe dobro innych, pokazując, że prawdziwe uzdrowienie zaczyna się w naszych sercach. Modlitwa, jak podkreśla list Jakuba, jest potężnym narzędziem. Nie jest jedynie prośbą do Boga, ale intymnym połączeniem z Twórcą. Modląc się, otwieramy się na łaskę Bożą i stawiamy się w pozycji pokory, uznając, że potrzebujemy Jego interwencji. Wiara, która towarzyszy tej modlitwie, jest kluczowa. To ona pozwala nam wierzyć w możliwość uzdrowienia, nawet gdy okoliczności wydają się niemożliwe. Święta Carlo Acutis, w swoim życiu modlitwy, ufał, że Bóg zawsze jest obecny, gotowy wysłuchać i odpowiedzieć na prośby swojego ludu. Ponadto modlitwa nie powinna być postrzegana jedynie jako poszukiwanie uzdrowienia fizycznego. Często najgłębsze rany, które nosimy, są duchowe i emocjonalne.
Modlitwa pomaga nam zmierzyć się z tymi ranami, wydobywając na powierzchnię to, co często staramy się ukryć. W momentach bólu i cierpienia wstawiennictwo może być źródłem ogromnego pocieszenia i pokoju. Poprzez modlitwę znajdujemy siłę, aby stawić czoła naszym wewnętrznym walkom i nadzieję, że uzdrowienie jest możliwe. Święta Carlo, w swojej drodze, stawiał czoła wyzwaniom i próbom, ale zawsze pozostawał wierny swojej wierze. Rozumiał, że prawdziwe uzdrowienie to nie tylko brak chorób, ale obecność Bożej miłości w naszym życiu. Rozważając jego życie, przypominamy sobie, że uzdrowienie może przychodzić w nieoczekiwany sposób. Czasami uzdrowienie, którego szukamy, nie przychodzi w formie, którą sobie wyobrażamy, ale jako przemiana naszych serc i umysłów, pozwalająca nam żyć z większą nadzieją i radością. Społeczność również odgrywa kluczową rolę w poszukiwaniu uzdrowienia. Jakub instruuje nas, aby wzywać starszych, podkreślając znaczenie jedności braci w wierze. Wsparcie społeczności jest niezbędne, abyśmy mogli stawić czoła naszym wyzwaniom. Tak jak święta Carlo poświęcał się opiece nad innymi, tak i my jesteśmy wezwani do obecności w życiu tych, którzy nas otaczają, oferując wsparcie, modlitwę i miłość. Ta sieć wsparcia może być narzędziem uzdrowienia, pomagając innym znaleźć pocieszenie i siłę w ich zmaganiach. Zatem, reflektując nad tematem uzdrowienia poprzez modlitwę i wstawiennictwo, jesteśmy wezwani do spojrzenia na życie święta Carlo Acutisa jako wzór. On inspiruje nas do życia z wiarą, do gorliwej modlitwy i działania z miłością. Niech, tak jak on, będziemy dążyć do uzdrowienia, którego potrzebujemy, nie tylko dla siebie, ale także dla tych, którzy nas otaczają. Poprzez modlitwę, wiarę i solidarność możemy być agentami uzdrowienia w życiu innych, odzwierciedlając światło Chrystusa w świecie, który tak bardzo potrzebuje nadziei i miłości. W fragmencie z Jana 14, 12-14 znajdujemy niezwykłą obietnicę Jezusa. Zapewniam was, że ten, kto we mnie wierzy, będzie także czynił dzieła, które ja czynię, a nawet większe niż te, bo idę do Ojca. To stwierdzenie zaprasza nas do refleksji nad głębokim połączeniem między wiarą a działaniem, między wierzeniem a realizacją. Jezus zapewnia nas, że wiara nie jest jedynie uczuciem czy pasywnym przekonaniem, ale wezwaniem do działania, impulsem, by stać się aktywnymi współpracownikami w dziele Bożym. Życie święta Carlo Acutisa jest jasnym przykładem tej rzeczywistości. On, młody człowiek, który potrafił wykorzystać swoje umiejętności i talenty technologiczne do ewangelizacji i inspirowania innych, ilustruje, jak możemy czynić jeszcze większe dzieła. Carlo nie tylko wierzył w Chrystusa, działał w wierze, wykorzystując narzędzia, które miał do dyspozycji, aby przekazywać przesłanie Ewangelii wielu osobom.
Jego życie uczy nas, że wiara powinna być wspierana konkretnymi działaniami, które odzwierciedlają tę miłość i nadzieję. Nie czekał, aż inni to zrobią. Sam wziął inicjatywę z kreatywnością i entuzjazmem. Co więcej, Jezus daje nam gwarancję, że gdy prosimy w Jego imieniu, zostaniemy wysłuchani. To nie jest czek bez pokrycia na nasze osobiste pragnienia, ale zaproszenie do zharmonizowania naszego serca z sercem Boga. Prosząc o uzdrowienie, czy to fizyczne, emocjonalne, czy duchowe, powinniśmy to robić w duchu oddania i zaufania, uznając suwerenność Boga w naszym życiu. Wiara daje nam pewność, że niezależnie od odpowiedzi, jaką otrzymamy, jesteśmy w rękach Boga, który nas głęboko kocha i pragnie naszego dobra. Przesłanie Carlo Acutisa jest szczególnie istotne w świecie, w którym wiele osób czuje się zagubionych, chorych lub opuszczonych. On pokazuje nam, że uzdrowienie może przychodzić w nieoczekiwanych formach, często poprzez akty miłości i współczucia. Wykorzystał swoją wiedzę, aby stworzyć stronę internetową dokumentującą cudowne wydarzenia eucharystyczne na całym świecie, przynosząc światło. Wiara jest zaproszeniem do działania, a nie tylko czekania pasywnie. Wzywa nas, byśmy stali się instrumentami przemiany i uzdrowienia. Czasami możemy czuć się bezsilni wobec bólu i cierpienia, które nas otaczają, ale wiara zachęca nas do działania, łączenia się w modlitwie i wspólnego poszukiwania uzdrowienia. Przez wstawiennictwo możemy stać się kanałami boskiej łaski, przynosząc nadzieję i uzdrowienie tym, którzy najbardziej tego potrzebują. W naszych własnych życiach często stajemy w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania. Niezależnie od tego, czy chodzi o chorobę, kryzys emocjonalny, czy duchową walkę, fundamentalne jest, abyśmy pamiętali o obietnicy Jezusa. On zapewnia nas, że gdy ufamy Mu i podejmujemy działania, które odzwierciedlają naszą wiarę, możemy doświadczyć uzdrowienia, którego tak bardzo pragniemy. Życie święta Karola Acutisa daje nam wzór do naśladowania, ponieważ nie tylko zaufał Bogu, ale także działał zgodnie z tą ufnością, prowadząc innych do doświadczenia obecności i miłości Chrystusa. Uzdrowienie, którego potrzebujemy, nie ogranicza się jedynie do fizycznego cudu. Często jest to przemiana serca, odnowienie duszy. Możliwe jest to, gdy otwieramy nasze serca na działanie Ducha Świętego, pozwalając Mu działać w nas i przez nas. Tak jak Karol, jesteśmy wezwani do bycia ewangelizatorami w naszym codziennym życiu, do wykorzystania naszych pasji i talentów, aby służyć i kochać innych, odzwierciedlając światło Chrystusa w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Zbliżając się do tego momentu modlitwy, zapraszam Cię, abyś przyniósł na myśl swoje własne potrzeby uzdrowienia i przemiany.
Pomyśl o tych obszarach swojego życia, które potrzebują boskiej interwencji. Pozwól, aby wiara, która w Tobie mieszka, przejawiła się w konkretne działania, ufając w moc Boga, aby dokonać tego, co jest dla nas niemożliwe. W dalszej części odbędzie się modlitwa. O Panie, który dajesz nam łaskę poszukiwania uzdrowienia i odnowienia w naszym życiu, gromadzimy się w duchu wiary i oddania, inspirowani jasnym przykładem święta Karola Acutisa. On, który intensywnie żył swoją młodością w poszukiwaniu Ciebie, potrafił dostrzec piękno i prawdę w Eucharystii, a jego życie uczy nas, że świętość jest w zasięgu każdego z nas. W tym momencie, Panie, prosimy, abyś otulił nas swoją miłością i miłosierdziem, tak jak uczyniłeś to ze święta Karolem. On, który pokazał nam, że technologia i wiara mogą iść w parze, zainspirował nas do wykorzystania darów, które nam dałeś, aby szerzyć Twoje słowo i świadczyć o Twojej miłości. Spraw, abyśmy, jak On, stali się narzędziami światła w świecie, który często jest otoczony ciemnościami i niepewnością. O Boże współczucia, przedstawiamy przed Tobą nasze bóle, lęki i niepokoje. Tak jak święta Karol stawił czoła wyzwaniom swojego czasu z odwagą i determinacją, niech także my znajdziemy siłę, by stawić czoła naszym trudnościom. Niech Jego wstawiennictwo pomoże nam dostrzegać dalej niż problemy i ufać Twoim planom, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Prosimy Cię, Panie, abyś dał nam uzdrowienie, którego tak bardzo potrzebujemy, czy to fizyczne, emocjonalne, czy duchowe. W tej chwili modlitwy chcemy otworzyć się na doświadczenie Twojej obecności. Niech każdy z nas poczuje Twój uzdrawiający dotyk, który odnawia nadzieję i przywraca serca. Niech, tak jak święta Karol, będziemy pewni, że jesteś z nami na każdym kroku naszej drogi. Niech pamiętamy, że w Tobie znajdujemy schronienie i siłę, nawet w obliczu najtrudniejszych wyzwań. Panie, wiemy, że uzdrowienie często przychodzi przez oddanie i przebaczenie. Pomóż nam uwolnić się od urazów, które być może nosimy w sercach. Niech wstawiennictwo święta Karola zainspiruje nas do dążenia do pojednania z tymi, którzy nas zranili, oraz do przebaczenia sobie za popełnione błędy. W ten sposób otworzymy przestrzeń, by Twoje światło mogło świecić w nas i przez nas, przynosząc uzdrowienie i przywrócenie wszystkiego, co zostało złamane. Ojcze, prosimy, abyś dał nam mądrość i rozeznanie, aby podejmować decyzje prowadzące nas do zdrowia i dobrostanu. Niech podążamy za przykładem święta Karola, który w każdym aspekcie życia szukał Twojego oblicza i żył w ciągłej modlitwie. Niech nasze życie również będzie hymnem chwały dla Ciebie, odzwierciedlając piękno Eucharystii w naszych codziennych działaniach. Niech każdy akt dobroci, każde słowo otuchy i każdy gest miłości będą formą naszej adoracji. Panie, wiemy, że uzdrowienie to proces wymagający cierpliwości i wiary. Pomóż nam być wytrwałymi, ufać Tobie nawet wtedy, gdy rezultaty nie są natychmiastowe. Niech wspieramy się nawzajem w naszej społeczności, tak jak święta Karol angażował się w życie młodych, dzieląc się wiarą.
Razem twórzmy środowisko miłości i akceptacji, w którym wszyscy czują się bezpiecznie, aby dzielić się swoimi walkami i szukać wsparcia. Zainspirowani przykładem święta Karola, prosimy, abyś pomógł nam mądrze i odpowiedzialnie korzystać z technologii. Niech będziemy gorliwi w naszej wierze, wykorzystując dostępne środki do szerzenia przesłania Twojej miłości. Niech nasze media społecznościowe, rozmowy i interakcje będą odbiciem światła, które znaleźliśmy w Tobie. Niech poprzez nasze życie świadczymy o znaczeniu Eucharystii i przemieniającej mocy Twojej obecności. O Panie, oddajemy Ci nasze zmartwienia i pragnienia. Niech poczujemy pokój, który pochodzi od Ciebie, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech, podobnie jak święta Karol, będziemy żyć z sercem pełnym radości, nawet w obliczu przeciwności. Niech nasza wiara stanie się latarnią nadziei dla tych, którzy nas otaczają, i niech zawsze pamiętamy, że w Tobie znajdujemy prawdziwe uzdrowienie i odnowienie. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Twoją miłość, a my stawajmy się agentami uzdrowienia w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa prowadzi nas w dążeniu do świętości i pełni życia w Tobie. O Panie, zbliżając się do końca tej modlitwy, chcemy chwalić Cię za Twoją nieskończoną dobroć i miłość. Dziękujemy za możliwość refleksji nad życiem święta Karola Acutisa, młodego człowieka, który, mimo krótkiego życia, pozostawił dziedzictwo wiary i nadziei, które wciąż inspiruje wielu na całym świecie. Niech uczymy się z jego przykładu oddania i poświęcenia, zawsze szukając Twojej obecności w naszym codziennym życiu. Panie, wiemy, że droga wiary nie jest wolna od wyzwań. Tak jak święta Karol stawił czoła trudnościom swojej młodości z odwagą, prosimy, abyś dał nam siłę do stawienia czoła naszym własnym zmaganiom. Pomóż nam pozostać wiernymi naszym przekonaniom. Niech będziemy prowadzeni przez Twoją miłosierną rękę, ucząc się ufać Twoim planom, nawet gdy nie potrafimy zrozumieć celu naszych trudności. Niech każde wyzwanie, z którym się zmierzymy, będzie okazją do wzrostu i zaproszeniem do zbliżenia się do Ciebie. Ojcze, w świecie pełnym rozproszeń i powierzchowności, pomóż nam odnaleźć prawdziwą wartość w rzeczach, które naprawdę się liczą. Niech, tak jak święta Karol, wykorzystamy nowoczesne narzędzia, takie jak technologia, w sposób, który chwali Twoje imię i pomaga szerzyć przesłanie Twojej miłości. Niech nasze interakcje, zarówno w sieci, jak i w życiu codziennym, będą zawsze oparte na szacunku, empatii i dobroci, odzwierciedlając światło Twojej obecności w nas. Gdy patrzymy wokół, dostrzegamy, że wielu wciąż szuka odpowiedzi, miłości, uzdrowienia i nadziei. Niech będziemy narzędziami pokoju i pocieszenia, oferując wsparcie tym, którzy są zagubieni lub zniechęceni. Niech przez nasze czyny zachęcimy innych do odnalezienia Twojej obecności w ich życiu i odkrycia piękna wiary, która przemienia. Niech nasza wspólnota będzie miejscem przyjęcia, gdzie wszyscy mogą być słuchani i kochani. Panie, w naszej wędrówce pragniemy również pamiętać o tych, którzy cierpią. Niech będziemy ramieniem wsparcia, głosem zachęty i źródłem nadziei dla tych, którzy nas otaczają.
Niech wstawiennictwo święta Karola inspiruje nas do działania z współczuciem, do wyciągania ręki do potrzebujących i do troski o dobro drugiego człowieka. Niech nasze działania będą odbiciem miłości, którą od Ciebie otrzymaliśmy, i niech zawsze szukamy sposobów, aby służyć innym. Na zakończenie tej modlitwy prosimy, aby Twoje pokoju, które przewyższa wszelkie zrozumienie, otaczało nas i prowadziło każdego dnia. Niech zawsze pamiętamy, że nawet w trudnych chwilach Ty jesteś przy nas, idąc z nami i umacniając nas. Niech pewność Twojej obecności zachęca nas do dalszej wędrówki z odnowioną wiarą i nadzieją. O Panie, niech żyjemy jako prawdziwi uczniowie, naśladując przykład święta Karola Acutisa, który poświęcił się Twojemu służbie z miłością i radością. Niech, tak jak on, staniemy się żywymi świadkami Twojej łaski, rozsiewając światło tam, gdzie panuje ciemność i nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz. Niech nasze życie stanie się świadectwem Twojej wierności i dobroci. Na koniec oddajemy Ci nasze zmartwienia i pragnienia, pewni, że znasz wszystkie nasze potrzeby. Niech wstawiennictwo święta Karola towarzyszy nam i prowadzi w naszej drodze ku świętości i pełni życia w Tobie. Niech zawsze szukamy Twojej woli w naszych sercach i żyjemy w sposób, który chwałę Twoje imię we wszystkim. Amen. Dziś, kończąc naszą refleksję nad życiem i świadectwem święta Karola Acutisa, jesteśmy zaproszeni do spojrzenia w głąb siebie, w nasze rany i pragnienia oraz do szukania prawdziwego uzdrowienia, które tylko miłość Chrystusa może nam zapewnić. Święta Karol, ze swoją głęboką pobożnością i prostotą, przypomina nam, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla niektórych, ale jest powołaniem dla nas wszystkich, niezależnie od naszego wieku czy okoliczności, w jakich się znajdujemy. W trakcie tego rozważania zastanawialiśmy się nad znaczeniem obecności Boga w naszym życiu i jak, poprzez Eucharystię, odnajdujemy pokarm, który zaspokaja nie tylko ciało, ale przede wszystkim duszę. Tak jak Karol, który w Jezusie znalazł swoją siłę i motywację, jesteśmy wyzwani do zbliżenia się do Pana z otwartym sercem, gotowym na przyjęcie łask, które pragnie nam ofiarować. Myśląc o naszym codziennym życiu, ważne jest, aby pamiętać, że uzdrowienie może przychodzić nie tylko w formie fizycznej, ale również emocjonalnej i duchowej. Często możemy być ranieni przez wyczerpane relacje, zranienia, które nosimy w sobie, czy też brak celu i kierunku. Tutaj mamy żywy przykład w Karolu, który poprzez swoje życie modlitwy i służby innym odnalazł drogę do prawdziwego szczęścia i spokoju, nawet w obliczu trudności. Uczy nas, że uzdrowienie zaczyna się, gdy zwracamy się do Boga i szukamy Jego woli w naszym życiu. W tym momencie ważne jest, aby pamiętać, że uzdrowienie to proces. Może nie zobaczymy natychmiastowych rezultatów, ale zaufanie Bogu jest kluczowe. On zna każde nasze wyzwanie i zawsze jest przy nas, prowadząc nas i umacniając na każdym kroku.
Tak jak Karol poświęcił swoje krótkie życie na służbę drugiemu człowiekowi i chwałę Boga, jesteśmy wezwani do tego samego, pozwalając, aby miłość Chrystusa przepływała przez nas. Dziś, rozważając wstawiennictwo święta Karola Acutisa, możemy prosić Go, aby pomógł nam dostrzegać obecność Boga w naszym codziennym życiu. Niech, tak jak On, odnajdziemy radość w małych rzeczach, zobaczymy oblicze Chrystusa w potrzebujących i w każdym geście dobroci doświadczymy kawałka tego uzdrowienia, którego tak pragniemy. Niech nasza wiara prowadzi nas do działania z miłością i współczuciem, czyniąc nas narzędziami pokoju i nadziei w tym tak potrzebującym świecie. Zachęcam Cię, abyś wziął tę wiadomość do swojego serca i podzielił się nią z tymi, którzy Cię otaczają. To nie tylko osobista refleksja, ale wezwanie do działania. Starajmy się być światłem w życiu innych, tak jak święta Karol. Niech od dziś szczerze szukamy uzdrowienia, którego potrzebujemy, nie tylko dla siebie, ale także dla tych, którzy nas otaczają. I w końcu pamiętaj, uzdrowienie, którego szukamy, może nie przyjść w sposób, który sobie wyobrażamy, ale Bóg zawsze ma doskonały plan dla każdego z nas. Zaufajmy Mu i oddajmy nasze bóle i frustracje Jego miłosierdziu. Pozwólmy, aby On działał w naszym życiu, a będziemy świadkami Jego łaski i miłości, tak jak był święta Karol Acutis. Podążajmy razem tą drogą wiary i nadziei, pewni, że uzdrowienie jest możliwe. Niech pokój Chrystusa będzie z Tobą i niech odczuwasz miłosierną obecność święta Karola u swojego boku, prowadzącą i inspirującą każdy krok, który podejmiesz.